Co tu się stało? Ej, tam jest motor!
Pojechali go ścigać.
To było trzy i dwa promile. Wie pan, że mógł pan ich zabić?
Wypad, powiedziałem! Klucze z auta. Może ktoś na policję zadzwoni? Ja dzwonię!
Grupa motocyklistów z Opola i okolic regularnie spotyka się na wspólnych przejażdżkach. Niekiedy wyjeżdżają na kilkudniowe wycieczki, często umawiają się spontanicznie, by pojeździć blisko domu. Tak było i tym razem. Uzbierała się grupa kilkudziesięciorga motocyklistów i motocyklistek.
Jesteśmy taką bardzo, bardzo zżytą, taką można powiedzieć grupą i czasem po prostu wrzucamy na social media informację, że jedziemy się przejechać. No i po prostu każdy, kto chce, może się do nas dołączyć i taką dużą, dużą ekipą po prostu razem sobie po prostu jedziemy coś, gdzieś coś zwiedzić, coś zjeść, jakieś zdjęcia sobie fajnie grupą porobić. Dziewczyny też z nami jeździły. Chyba myślę, że ze dwie, trzy co najmniej z nami jechały.
I rozumiem, że to jest bardziej przyjemność z tego, że się po prostu jedzie na motocyklu.
Dokładnie tak.
I tak było tym razem?
Dokładnie tak. Jechaliśmy normalnie. Nagle znikąd po prostu pojawił się ten, ten, ten Seat czarny. Minął nas z ogromną prędkością i po prostu wjechał w tył jednego motocykla.
Co tu się stało? Ej, tam jest motor! Gdzie jest to auto? Ja mam go nagranego!
Po uderzeniu z impetem przez auto, motocyklista znalazł się na jezdni, a motocykl w rowie. Z powodu uderzenia i wylanego na drodze oleju zaczęli przewracać się kolejni motocykliści. Kierowca rozpoczął ucieczkę. Część motocyklistów ruszyła za nim w pościg. Wśród nich był Damian.
Tu jest ten drugi moment. On po prostu tu jechał w tą stronę i chciał po prostu uciec w tą drogę. No tutaj za bardzo nie miał jak uciekać. No i tutaj po prostu cofając do tyłu, tutaj uderzył w kolegę, nie? Tu go czepnął, motocykl odleciał, jeszcze kawałek cofnął z może z metr, półtora. No i ruszał, no kolega zdążył po prostu uciec tam za tą barierkę i zaczął uciekać tutaj po prostu tym szutrem tam do końca.
Cześć.
Witam.
Jak ręka?
Boli, ale jest w porządku.
Tym kolegą okazał się dwudziestoletni Kamil. Poturbowany z obrażeniami ciała, został zabrany karetką do szpitala w Opolu.
Ty jesteś tym ostatnim motocyklistą, który ucierpiał, tak?
Dokładnie tak. Pan centralnie we mnie, no, przywalił.
Ty spadłeś z tego motocykla, tak, czy on cię potrącił?
Nie, ja spadłem i gdzieś po chwili tylko usłyszałem pisk opon, odwracam się na samochód, jedzie centralnie we mnie. Gdzieś tam mało brakowało, a pewnie gdybym się nie podniósł, to by pan po mnie przejechał. Upadłem i zemdlałem gdzieś tam, nie pamiętam dokładnie, co się działo. Później karetka, no i szpital.
Jakie obrażenia?
Stłuczone praktycznie chyba wszystko. <laughs> Od żeber, ręka, noga, gdzieś tam kość ogonowa, szyja, wszystko dalej boli.
Ucieczka kierowcy i pościg motocyklistów trwał. Kierowca zatrzymał się dopiero, gdy wypadł z remontowanej drogi.
Wypad, powiedziałem! Zatrzymał, chłopie. Dobra. Bo cię zabiję, k***a, zaraz. Dobrze, już. Niedobrze, jako siadaj na ziemię. Chłopie, pozabijałeś prawie ludzi.
Nie lejcie, nie lejcie go.
Dobra.
Co myślałeś wtedy o tym kierowcy?
Uczucia były bardzo mieszane. Uważam go za najgorszy sort na drodze. Uważam, że takie osoby powinno się eliminować z drogi. Na szczęście sam się powstrzymałem od, od, od jakiegoś samosądu i grzecznie czekaliśmy, aż, aż tu przyjadą służby i się nim zajmą. No ale myślę, że taka osoba nie powinna nigdy więcej wsiąść za kierownicę.
Ale ty chłopie narobiłeś fryt. Ja nic mu nie zrobię, ale mam nadzieję, że pójdziesz siedzieć. Mam nadzieję, że jesteś na... O nie, no to gratulacje, typie!
Bo przypadłem, nie?
Policjanci przebadali tego mężczyznę. Okazało się, że był on nietrzeźwy. Badanie alkomatem pokazało ponad trzy promile alkoholu. Usłyszał on zarzut związany ze spowodowaniem wypadku właśnie pod wpływem alkoholu i ucieczki z miejsca zdarzenia, za co grozi mu do czterech i pół roku więzienia. Dodatkowo mężczyzna został objęty policyjnym dozorem, zakazem opuszczania kraju i kontaktowania się z osobami pokrzywdzonymi.
Jak on się tłumaczył tam na miejscu, bo trzy i dwa promila, no to już to nie jest jedno piwo.
Ten nasz trzydziestosześciolatek zatrzymany do tej sprawy, on tłumaczył się, że, że po prostu zachciało mu się przejechać autem.